Państwa, proszę Państwa, proszę zajmować już miejsca. Wznawiam posiedzenie Rady. Proszę o, o ciszę. Na początku chcę dokonać formalnego sprostowania wyniku głosowania, bo się wkradł błąd nad zdjęciem z porządku obrad planu Komisji Rewizyjnej. Za było jedenastu radnych, przeciw był jeden radny i wstrzymało się dwóch. Tutaj pani się pomyliła, podała mi, że dziesięciu było za i po prostu. Dlatego chcę formalnie to sprostować, żeby w protokole będzie pani protokołująca też zwróciła uwagę. Proszę Państwa, wznawiam, tak jak powiedziałam, posiedzenie i proszę Państwa, przechodzimy do punktu, kontynuujemy punkt piętnasty. Podjęcie uchwały w sprawie zmiany składu osobowego Komisji Komisji Rozwoju Gospodarczego, Usług Rolnictwa i Budżetu i Finansów Rady Gminy Jedlnia-Letnisko. Proszę o zgłaszanie kandydatur na to miejsce wakujące. Nie zgłaszacie Państwo kandydatur do komisji?
Większość w Radzie wytypuje. Większość radnych wytypuje. Wiem, ale to może większość radnych wytypuje sobie kogoś
Jeszcze jeden jeden, przepraszam.
No też lubię pogadać.
Proszę Państwa, jeszcze raz zapytuję, kto z Państwa, czy ktoś z Państwa radnych zgłasza kandydaturę do prac, do komisji, do te, na to wakujące miejsce? Proszę bardzo.
Chciałabym zgłosić pana Lecha Zgódkę.
Czy pan Lech Zgódka wyraża zgodę?
Nie wyrażam zgody.
Proszę Państwa, w związku z czym? Czy są jakieś inne propozycje?
Pani Renata Basek.
Nie, dziękuję, nie wyrażam zgody.
Proszę Państwa, pewnie znacie zapis statutu, który mówi, że w komisji rewizyjnej, w komisji tej e, budżetowej e, powinien być, e, powinni być, powinien być komplet przedstawicieli, prawda? I myślę, że po prostu Państwo, no, proszę bardzo.
Pani Przewodnicząca, dotyczy to również pierwszy, drugiego wiceprzewodniczącego ten zapis statutu. Nie tylko samej komisji.
Proszę Państwa, chciałam powiedzieć tak, dotyczy to również, ale teraz była propozycja zgłoszenia y, pani Renaty Pasek, która y, chciała pracować w Komisji Budżetu, odkąd y, ta druga ta kadencja przebiega. Więc dziwi mnie to, że y, po prostu odmówiła, tym bardziej, że kiedyś pamiętam, myślę, że tu nie ujawni jakiś tam puryst, zapytała mnie pani wprost, czy w tej komisji ja też bym zechciała pracować, prawda? W związku z czym pani była zainteresowana pracą w tej komisji.
Pani Przewodnicząca, mnie też wiele rzeczy tutaj dziwi, bardzo wiele. Nie będę mówiła głośno. Wszyscy sobie zdajemy sprawę, o co mi chodzi.
Uważam, że trzeba mówić głośno.
I dziękuję bardzo za y, tą propozycję, którą otrzymałam właśnie teraz, w momencie, kiedy nikt jej nie chce przyjąć. Dziękuję.
Proszę bardzo.
Chciałbym jeszcze ponowić, że pani Pasek jest w dalszym ciągu kandydatem na drugiego wiceprzewodniczącego. Także myślę, że państwo weźmiecie to pod uwagę przy przyszłej sesji.
W porządku obrad dzisiejszej Rady jest kwestia związana z Komisją Budżetową, panie radny.
Ja,
Więc zajmujemy się tym wnioskiem i tą kwestią, prawda?
to znaczy, jak najbardziej, tylko ja po prostu przywołuję również zapis statutu, bo pani się powołała na zapis statutu odnośnie komisji budżetowej, a ten zapis jest równoznaczny też z zapisem do powołania na najbliższej sesji, czyli jest druga sesja, gdzie nie ma powołanej drugiej wiceprzewodniczącej. Jest niekompletne prezydium w tej chwili. Tylko taka uwaga.
Proszę Państwa, pytam jeszcze raz, czy są jeszcze jakieś wnioski w tej sprawie? Nie ma. Zarządzam pięciominutową przerwę. Zarządzam pięciominutową przerwę. Proszę Państwa, zapraszam klub radny do siebie.